Siemanko, z tej strony Piwna Japa i witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Z racji, że zaczął się wrzesień i zrobiło się znów parę ciepłych dni, no to warto było porównać piwa, które są dla mnie idealne na takie właśnie cieplejsze dni, czyli lekkie lagery, desitki tak zwane, czeski lekki lager, jak sama nazwa potoczna mówi, czyli 10 plato, zazwyczaj około 4% alkoholu, zdarzają się takie, które mają 3,5, zdarzają się takie, które mają 4,2, 4,3% alkoholu. No i przede mną jest dwóch przedstawicieli polskiego kraftu, czyli browar Kazimierz i Brokreacja oraz dwójka przedstawicieli czeskiego piwowarstwa. Jest to jeden rodzinny mini piwowar Hendrych z miejscowości Vrchlabí, niedaleko Szpindlerowego Młynu, no i bardzo dobrze znany, trochę większy przedstawiciel, czyli Krakonos, też desitka, który chyba w tym drugim wyjeździe sierpniowym najbardziej mi smakował na szlaku. Więc weźmy to tak jak żużlowcy wyjeżdżają na tor, czyli znamy kask czerwony, niebieski, żółty i biały. No i będziemy oceniać, porównywać, zestawiać ze sobą i sumarycznie zobaczymy sobie, który kraj wypada lepiej w desitkach. Pozwolę sobie zacząć od Gone with the Pills desitka, brokreacyjne piwo 10 plato, 4% alkoholu. Jak się domyślam, jest to piwo, które pewnie trafi na dobre do ich brohouse'u i będzie tam lane non-stop, więc oby to było dobre. Jasno-złote, lekko takie przymglone, śnieżno-biała piana, średnio pęcherzykowa. Co w aromacie? Przede wszystkim słodowo, trochę chmielowo. Jest też taka nuta lekko ciasteczek. No i niestety to, co mi się bardzo rzuca, zapach gotowanych warzyw. Nie zaczyna się to dobrze, ale zobaczmy, co jest w smaku. Goryczka od pierwszego łyku to przede wszystkim spora mineralność, fajna ziołowość, fajna ziemistość. Ta słodowość gra sobie tutaj w tle, daje taką lekką słodycz, która kontruje tą goryczkę, która jest dość wysoka. Zresztą to jest pils w końcu, bardziej aniżeli lager. W smaku dobre, ale aromat do poprawy. No to jedziemy dalej. No to jedziemy dalej. I jako drugi Krakonos desitka na szlaku smakował wybornie. Zobaczymy, jak będzie teraz z butelki, już na spokojnie w domu.
Taki bardziej ciemnozłoty, śnieżno-biała piana ponownie. Tutaj drobno i średnio pęcherzykowa. Klarowne. Ten złocisty kolor trochę nie kojarzy mi się za dobrze. Bardziej przypomina takie typowe chamskie, jasne, pełne koncerniaki. Wyraźne musowanie w tym piwie jest. No zobaczmy, co w aromacie i co smaku. Słodowość, trochę nut takich kojarzących się z szampanem. Takie jabłuszko lekkie. Znowu taka lekka ciasteczkowość, chlebowość i może więcej ziołowości tutaj mamy. Puste, lekko kartonowe, nawet może już lekko miodowe się wydaje. No niezbyt ten krakonosz, więc jest to na pewno wielki zawód. Póki co polska strona mimo wszystko prowadzi. Może w drugiej parze będzie lepiej. I lecimy z browarem Kazimierz, Deseti, Deseti, 3,5% alkoholu, czeski lagerek. Sprawdźmy. Jasno-złoty, z bardzo drobną pęcherzykową, dużą czapą piany. Też bardzo ładnie musuje, pracuje w tym szkle. Ta piana wygląda, jakby była z ubitego białka wręcz stworzona, więc taka konkretniejsza. Aromat bardzo ładnie od razu słodowy, lekko od razu ziołowy, lekko kwiatowy się też pojawia. I nie ma tutaj takiej nuty mocno chlebowej, ciasteczkowej. Bardzo gładkie, bardzo rześkie, bardzo lekkie przy tym. Goryczka chyba najniższa dotychczas. Jest zaznaczona, aczkolwiek jest to piwo, które po prostu przy takim upale 25+ można sobie wziąć zimne z lodówki, wychylić w 30 sekund i tak naprawdę nie zauważyć, kiedy ono zniknęło. Bo jest bardzo, bardzo pijalne, bardzo orzeźwiające. Ma w sobie taką też mineralność, którą ja bardzo lubię w tego typu piwach. No i został nam ostatni przedstawiciel, czyli piwowar Hendrych. I też desitka, tak się prezentuje, buteleczka. Muszę przyznać, że miałem okazję pić ósemkę, która w ogóle jest rzadko spotykanym balingiem. I była genialna. Naprawdę była genialną ósemką. Niskoalkoholowe piwo, które po prostu wytrąbiłem chwila, moment właśnie z takiej dużej butelki, ale przepyszne. I do tego fest goryczkowe.
Złociste, takie słonecznie złociste bym powiedział, znowu z drobno i średnio pęcherzykową pianą, też taką bujną, też taką białkową. Znowu fajnie pracuje w szkle. Aromat słodowy, ale też jest znowu aromat lekkich gotowanych warzyw. Trochę może metaliczny się wydaje taki aromat. Coś jest tutaj takie i lekka siareczka się pojawiła. No to chyba werdykt będzie znany, ale jeszcze rozpracujmy Hendrycha. W smaku jest bardzo przyjemne. Z goryczką nie za wysoką, trafioną, powiedziałbym, w punkt, najbardziej z tych czterech piw. Jest właśnie rześkie, jest bardzo lekko mineralne. Słodowość jest chyba najlżejsza ze wszystkich tych też piw. No ale aromat trochę warzyw, trochę tej siareczki i taki... Chyba ta metaliczność to był taki pierwszy podmuch, bo tego nie ma nigdzie na języku, żebym musiał sprawdzać na ręce. Ale naprawdę do wypicia, aczkolwiek jak się człowiek zawąchuje na spokojnie w domu, no to aż takiego szału nie ma. A więc czas na wnioski. Chyba ogłosiłbym remis. Z lekkim wskazaniem na polską stronę, ze względu, że ten Kazimierz rzeczywiście nie miał nic, do czego mógłbym się przyczepić, żadnej wady. Dwa czeskie piwa miały jakieś mniejsze lub większe problemy, wady, rzeczy, które im przeszkadzały. No i tak samo z brokreacją, więc można powiedzieć, że mieliśmy falstart, dwie wywrotki i Kazimierz dojechał i tak z wielką przewagą do mety. Desitka to jest styl bardzo ciekawy i zwłaszcza latem, kiedy można tego więcej przetestować. I widzę, w tym roku coraz więcej polskich browarów poszło w tą stronę, więc liczę, że w kolejnych latach będzie coraz więcej takich lekkich piw właśnie w okolicach 4-3,5%. A ja myślę, że przy kolejnych wyprawach na południe Polski i za polską południową granicę do Czech będę testował kolejne desitki i może za jakiś czas, jak się pojawią jakieś dwie nowe polskie, to znowu zestawimy z czeskimi i zobaczymy, jak wówczas będzie wyglądała forma. Jeśli podobało Wam się tego typu porównanie, no to zostawcie łapkę w górę. Zapraszam też do sekcji komentarzy. Jeśli macie jakieś uwagi, własne spostrzeżenia, jeśli piliście którekolwiek z tych piw i macie inne odczucie niż ja, to też dawajcie znać. A jeśli jesteście nowi na kanale, no to na dole też subskrypcja. Wtedy będziecie dostawać w swoim feedzie YouTube'owym informacje, że pojawił się nowy film. No a ja się z Wami będę już żegnać i zapraszam na moje socjale. Tam częstsze recenzje i też trochę lifestyle'u.
I się rozgadałem, więc mówię jeszcze raz do widzenia, pa pa!